Moi drodzy, dzisiaj Kościół zaprasza nas do świętowania dość niezwykłej uroczystości, do święta poświęcenia Bazyliki Laterańskiej w Rzymie. Nie jest to święto jakiegoś świętego, nie wspominamy też jakichś specjalnych tajemnic życia Chrystusa, lecz jest to święto budynku. Dlaczego świętujemy? Wydaje się, moi drodzy, że jest to ważne z kilku względów. Po pierwsze, bo w mojej i Twojej wierze, w tym jak przeżywamy nasze życie duchowe, potrzebna jest zarówno wspólnota, czyli ludzie, jak i miejsce konkretne. Wiara nie jest tylko i wyłącznie jakimś wewnętrznym, duchowym doświadczeniem, jest czymś, co przeżywamy cieleśnie, przeżywamy we wspólnocie, przeżywamy z innymi. Mówi się, że do nieba zmierzamy we wspólnocie, ale też i bywa tak, że do piekła ściągamy jedni drugich. To, że się śmieję, to, że kocham, to, że mam nadzieję, wszystkie te rzeczy czynię poprzez moje ciało i w moim ciele. Nie mogę kochać bez ciała. Nie mogę płakać bez mojego ciała. Nie mogę się śmiać bez mojego ciała. Jesteśmy stworzeni, siostro i bracie, jako istoty cielesne i tak naprawdę nigdy nie przestaniemy być cieleśni. Nigdy nie będziemy tylko duchami, które gdzieś tam na chmurkach będą całą wieczność grać Bogu na harfie. Będziemy cieleśni, to nasze ciało po drugiej stronie życia będzie owszem inne, ale wciąż będzie ciałem. Dlatego, moi drodzy, w tym dzisiejszym święcie, święto poświęcenia Bazyliki na Lateranie, Kościół przypomina nam, że to, co materialne, ma sens. Bazylika, Bazylika Laterańska nazywana jest matką i głową wszystkich kościołów miasta i świata. Myślę, że większość z was była w Rzymie i widziała tę świątynię. Ten napis jest umieszczony przy wejściu do tej katedry, do tej bazyliki. W języku łacińskim jest ta nazwa Matka i głowa wszystkich kościołów.
Jest to miejsce, które jest bardzo symboliczne. Ono na początku było miejscem, w którym papieże sprawowali swoją władzę rządzenia nad Kościołem, zanim jeszcze Bazylika Świętego Piotra została wybudowana. I do dzisiaj ta bazylika nazywa się Katedrą Biskupa Rzymu. Więc jest to katedra papieża Leona. Jest to również, tak jak wspomniałem, symbol różnorodności, ale też jedności Kościoła katolickiego. Za parę minut, paręnaście minut wspólnie wyznamy wiarę i ten fragment szczególnie będzie ważny dzisiaj, kiedy powiemy wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. To znaczy wszystkie kościoły rozsiane po całym świecie, w których nieustannie dokonywana jest liturgia w tak wielu językach, tradycjach, jest częścią jednego Kościoła, jest częścią jednej matki, tego pierwszego Kościoła, tej matki Kościołów. Dzisiejsze pierwsze czytanie, moi drodzy, z księgi proroka Ezechiela przedstawia nam bardzo piękną wizję. Ezekiel widzi wodę wypływającą ze świątyni. Woda, która niesie życie wszędzie tam, gdzie płynie. Słyszymy, że zamienia wody słone w wody słodkie, to znaczy te wody, które dają śmierć, w wody, które dają życie. Więc świątynia to miejsce, tak jak powiedziałem, bardzo konkretne, fizyczne, które ma konkretny adres, jest miejscem, które niesie życie. Tak jak woda, która wypływa ze świątyni, tak również sakramenty, które przyjmujecie tutaj, w tej świątyni, również zamieniają w tobie to, co było martwe, to, co było słone, w coś, co daje życie, w coś, co jest słodkie. Każdy sakrament, sakrament Eucharystii, sakrament spowiedzi, Słowo Boże, które słuchacie, jest wodą, która wypływa ze świątyni. I w dzisiejszym drugim czytaniu święty Paweł bardzo pięknie mówi, czy nie wiecie, że jesteście Bożą budowlą. Ja i ty jesteśmy Bożą budowlą, to znaczy dwa elementy są tutaj ważne. Po pierwsze, Bożą. Ja nie należę sam do siebie. Bardzo bym chciał być własnością samego siebie, ale nie jestem. Jedynym i wyłącznym właścicielem mojego życia jest Bóg, który to życie mi dał.
Więc święty Paweł, powtarzam, mówi, czy nie wiecie, że jesteście Bożą, należycie do Boga, budowlą. To znaczy Bóg stworzył ciebie z jakimś zamysłem. Każdy architekt, kiedy tworzy jakiś projekt, jakąś budowlę, ma w zamyśle jakiś plan. To powinno czemuś służyć. Jeśli buduje przedszkole, to wie, że w tym budynku mają gromadzić się dzieci. Jeśli kreśli szpital, wie, że w tym budynku mają ludzie wracać do zdrowia. Jakie zadanie Bóg przeznaczył tobie? Do czego ciebie skonstruował? Często odpowiadamy, nie wiem. I jest to słuszna odpowiedź, bo przez większość życia odkrywamy dopiero, ku czemu Bóg nas stworzył. Odkrywamy to poprzez odnajdywanie moich talentów, poprzez budowanie mojej wiedzy, kompetencji. Nagle okazuje się, że moim powołaniem jest bycie nauczycielem, inżynierem, kierowcą, kapłanem, policjantem. Jesteś Bożą budowlą, to znaczy Bóg, stwarzając ciebie przed wiekami, jak mówi Pismo, ma na ciebie jakiś plan. I niesamowitą pasją i zadaniem, które jest w naszym życiu piękne, jest odkrywanie, jaką budowlą jestem, ku czemu mam służyć. I dzisiejsza Ewangelia kontynuuje ten temat budowli. Pan Jezus wypędza przekupniów ze świątyni. Mówi, nie róbcie z domu mego Ojca targowiska. A chwilę wcześniej w drugim czytaniu słyszeliśmy, że święty Paweł mówi, jesteście świątynią Boga. Zwróćcie uwagę, że Pan Jezus mówi dzisiaj do mnie i do ciebie. Nie rób ze swojego życia targowiska. Czym jest targowisko, doskonale wiecie. Targowisko jest miejscem, w którym jest wszystko i nie ma niczego. Jeśli pamiętacie, w Polsce co niedziela w różnych częściach miast były organizowane albo wciąż są organizowane targowiska. Człowiek wchodzi na takie targowisko i jest wszystko. Od skarpetek po lodówki, po samochody.
I na tym polega targowisko, że człowiek momentalnie czuje się zagubiony. Nie wie, po co przyszedł, czego potrzebuje i wychodzi ze skarpetkami, z lodówką, których nie potrzebuje. Pan Jezus, wypędzając przekupniów ze świątyni, chciał, aby to miejsce, świątynia, miała jasny cel. Świątynia jest po to, aby odkryć Pana Boga. Więc to wezwanie Pana Jezusa do mojego i Twojego życia, nie rób ze swojego życia targowiska, jest takim zaproszeniem: zobacz, co w Twoim życiu jest najważniejsze, a co w Twoim życiu jest nie najważniejsze albo wręcz niepotrzebne. I to, co jest niepotrzebne, po prostu wyrzuć. Zrób sobie bicz, tak jak robi Pan Jezus, i powyganiaj te rzeczy, które są niepotrzebne. Każdy wie, co w jego życiu jest niepotrzebne. Mamy sumienie, które nam bardzo uczciwie powie: nie potrzebujesz tej relacji, nie potrzebujesz tego hobby, nie potrzebujesz tych rzeczy. Nie róbcie z domu Ojca mego targowiska. Moi drodzy, dziękując dobremu Bogu za to dzisiejsze święto, za święto poświęcenia Bazyliki Laterańskiej, podziękujmy dobremu Bogu za to miejsce, które tutaj mamy, za ośrodek, do którego przychodzicie co tydzień. Ja dziękuję Panu Bogu za was, że mimo chłodu dojechaliście dzisiaj. Dziękujmy sobie nawzajem, że każdy z nas jakoś się wspiera w tej naszej wędrówce do Boga. Ale też podziękujmy za te wszystkie kościoły, które nas tworzyły, z tych miejscowości, z których pochodzimy, kościółki, do których chodziliśmy na roraty, który zapach pamiętamy do dzisiaj. Dziękujmy Bogu za te miejsca, które były miejscami, z których wypływała woda życia, w których byliśmy ochrzczeni, bierzmowani, w których przyjęliśmy pierwszą komunię. Bo jest to dar, dar dobrego Ojca dla nas. Amen.